Regularnie słyszę, że nie mamy czasu na prowadzenie swoich mediów społecznościowych, bo dużo pracujemy, bo zajmujemy się czymś innym. I dlatego też rozpoznawalność lokalna naszej marki, naszej marki osobistej stoi cały czas w miejscu. Co z kolei przyczynia się do tego, że nie pozyskujemy wystarczającej ilości nowych klientów do naszej lokalnej marki w postaci gabinetu beauty. I w tym miejscu najczęściej zwalamy całą winę na nieuczciwą, liczną konkurencję, która pozyskuje tych klientów w większej ilości od nas. I na sam koniec dochodzi do tego element wielkiego zamieszania, ponieważ nie wiemy, co publikować, jak publikować i kiedy publikować. Dlatego też nagrywam ten film, w którym przedstawię Ci osiem zadań, osiem bardzo prostych zadań do wdrożenia, które możesz wdrożyć zaraz po obejrzeniu tego materiału, które pomogą Ci długofalowo pozyskiwać nową sieć klientów online, czyli przez internet. Zapraszam do oglądania. To, co musimy sobie powiedzieć na samym początku, to przede wszystkim porównać marketing standardowy do marketingu online. Jeszcze lat temu dziesięć, lat temu piętnaście, marketing standardowy był tą główną metodą marketingu, która przynosiła nam najlepsze korzyści. dziesięć lat temu powiedziałbym, że najlepszą formą reklamy były banery, szyldy. Jednakże to zmieniło się wszystko diametralnie. Dlatego, ponieważ nasi klienci aktualnie przebywają w zupełnie innych miejscach niż to było lat temu dziesięć. Dzisiaj możemy spotkać swoich klientów najczęściej w internecie. A dokładnie określając, gdzie przebywają oni coraz więcej czasu, jak pokazują to najnowsze statystyki, to są oczywiście social media. Facebook, Instagram. To ponad siedemnaście milionów polskich użytkowników, polskich użytkowników, do których możemy docierać i szukać w tej wielkiej grupie swojej konkretnej grupy docelowej, która jest potencjalnie naszymi klientami. Tak więc źródło internetu, marketingu online nadal bardzo często jest mocno niedoceniane, ponieważ wiele osób myśli, że nadal social media to tylko kanały, które działają w ten sposób, że przebywają w nich osoby młode w celach rozrywkowych. Ale prawda jest taka, że przedziały wiekowe w social media są bardzo zróżnicowane. Znajdziemy tam osoby młode, jak i te starsze. I co najważniejsze, to, że przebywamy w social media nawet w celach rozrywkowych więcej czasu, to tylko nam jako przedsiębiorcom pomaga w lepszym i dokładniejszym docieraniu do swoich grup docelowych.
Wskazówka pierwsza. Zadbaj o swój facebookowy fanpage. Facebook i fanpage to pewnego rodzaju wizytówka efektów Twojej pracy. Tak więc jeśli prowadzisz gabinet beauty bądź też jesteś marką osobistą, to fanpage to idealne miejsce, w którym możesz dzielić się z innymi, z Twoimi odbiorcami, efektami Twojej pracy. Dzięki fanpage'owi, a dokładnie relacjom, treściom, które tam możemy publikować, budujemy głębszą relację z naszymi odbiorcami. Dzięki czemu też w gruncie rzeczy będziemy mogli generować z odbiorców, zwykłych fanów na Facebooku, na Instagramie, naszych klientów. Jeśli mowa o fanpage, to w pierwszej kolejności zadbajmy o elementy przyciągające uwagę. Na fanpage'u rolę tą pełni zdjęcie profilowe oraz nazwa użytkownika. W drugiej kolejności zadbajmy o elementy podstawowe, takie jak zdjęcie w tle, wyróżniony, przypięty post oraz opis naszej działalności. Gdy zadbamy o te podstawowe elementy, to budowa relacji z nowymi użytkownikami, którzy wejdą na nasz fanpage po raz pierwszy, będzie ułatwiona. Wskazówka druga. Buduj wizerunek eksperta. Kiedy potencjalny klient decyduje się wykonać zabieg w naszej klinice, w naszym gabinecie? Wtedy, gdy odpowiednio nam zaufał. Nie ma co się oszukiwać, że tak naprawdę klient taki sam zabieg, praktycznie w takiej samej cenie, może wykonać u naszej konkurencji, u naszej licznej konkurencji. Jednakże musi być pewien czynnik wyróżniający nas, by to właśnie do nas wybrał się nasz potencjalny klient. Dlatego też idealnym elementem jest to, by budować rolę i wizerunek eksperta w oczach naszych odbiorców. Możemy to uzyskać poprzez publikowanie angażujących i ciekawych treści dla naszych odbiorców. Będą to na przykład artykuły tematyczne bądź filmy tematyczne na dany konkretny zabieg, który zbija obiekcje i obawy naszych potencjalnych klientów co do wykonywania konkretnego zabiegu, konkretnej usługi. By bardziej Wam to zobrazować, przedstawię Wam to na przykładzie na przykład depilacji laserowej. Możemy na samym początku stworzyć artykuł tematyczny, który będzie poruszał temat związany z tym, czy depilacja laserowa daje nam, pozwala utrzymać rezultat stały, czy możemy usunąć włosy raz na zawsze. Przykładowo, jeśli mowa o konkretnie innej usłudze, możemy tutaj to zrobić na przykładzie koloryzacji bądź pielęgnacji włosów. Jeśli na przykład prowadzimy salon fryzjerski, możemy stworzyć artykuł odnośnie tego, jak pielęgnować włosy po okresie wakacyjnym. Wskazówka trzecia. Publikuj angażujące treści. Najczęstszy spotykany błąd salonów, gabinetów beauty w social media jest taki, że publikują oni tylko i wyłącznie zbiorowisko ofert.
Promocja na konkretny zabieg, nowy zabieg w salonie. I gdy wchodzimy na Instagram, wchodzimy na fanpage takiego salonu, to widzimy coś pokroju Allegro czy też O L X. I musimy zdać sobie tutaj jedną bardzo ważną sprawę z tego, że social media nie mają sprzedawać, a social media mają budować relacje z naszymi odbiorcami, która ma w późniejszym etapie doprowadzić do zwiększonej sprzedaży dzięki właśnie działaniom w social media. Tak więc skupmy się na publikacji treści, które są ważne, są interesujące dla naszych odbiorców. Nie publikujmy tego, co my uważamy za słuszne, tylko bierzmy pod uwagę problemy oraz obiekcje naszych klientów. Co więcej, tutaj kolejną wskazówką jest to, by nie mówić swoim eksperckim językiem, a prostym językiem klienta, tak aby mógł on nas zrozumieć w stu procentach. To, co możemy publikować, to przede wszystkim efekty naszej pracy, case study na przykładzie konkretnej metamorfozy, opinie, rekomendacje naszych klientów, pokazywać, jak żyje nasz salon oraz obrazować marki osobiste osób, które wykonują konkretne zabiegi. Dzięki temu wyróżniamy się nad konkurencją, która umieszcza na swoich profilach tylko i wyłącznie zbiorowisko ofert. Wskazówka czwarta. Postaw na wideo. Nie ma co ukrywać, że aktualne algorytmy Facebooka czy też Instagrama, czy nawet wspominając tutaj YouTube, są pod wideo. Format wideo jest pozycjonowany lepiej przez wszelkiego rodzaju algorytmy w tych konkretnych social media. Dlatego też nie bójmy się tworzyć treści w postaci filmów. Dlatego, ponieważ już ruchem organicznym, czyli ruchem darmowym, niepłatnym, możemy docierać do większego grona odbiorców, a po drugie, tworząc wideo, już jednocześnie na samym starcie wyróżniamy się nad konkurencją, ponieważ niewiele salonów dotychczas wykorzystuje właśnie ten format przekazywania wiedzy w swoich mediach społecznościowych. To, co możesz pokazać swoim odbiorcom w postaci materiału wideo, to przede wszystkim zobrazowanie metamorfozy przed, po, tyle że nie w postaci zwykłego zdjęcia, jak to robi większość salonów, tylko w postaci filmu. Tutaj możemy wykorzystać wszelkiego rodzaju przejścia, dzięki czemu ten film jest naprawdę atrakcyjniejszy i daje odbiorcy dużo więcej bodźców niż zwykłe zdjęcie statyczne. Kolejnym rodzajem materiału wideo, który możemy wykorzystać, to przedstawienie procesu całej metamorfozy w przyspieszonym tempie. Również super to sprawdza się na przykład na Instagramie czy też Facebooku. Kolejnym filmem, który możemy nagrać, to przedstawienie bądź wypowiedzenie się na temat, który może zainteresować naszych odbiorców, czyli taki ekspercki film na jeden konkretny temat. Innym filmem, który super sprawdza się w przypadku promocji biznesów beauty, to film promujący. Jednak więcej powiemy sobie w wskazówce piątej na ten temat.
Wskazówka piąta. Stwórz swój film promujący. Taki materiał, tego rodzaju film świetnie sprawdza się w sytuacji, gdy chcemy zbudować większą rozpoznawalność i przede wszystkim zbudować zaufanie w oczach naszych odbiorców. W takim filmie bardzo ważne jest to, by ująć kilka podstawowych elementów, które są ważnymi informacjami dla naszych klientów. Tak więc przede wszystkim musimy określić, czym się zajmujemy, co robimy. Po drugie, musimy przedstawić, komu możemy pomóc, dla kogo jesteśmy. Po trzecie, musimy przedstawić, gdzie można nas znaleźć, gdzie można skorzystać z naszej pomocy. Po czwarte, bardzo ważnym elementem jest to, by skorzystać i wymienić aspekt wyróżniający nasz salon, nasz gabinet od gabinetów konkurencji. Po piąte, musimy skorzystać na samym końcu z elementu call to action, czyli pewnego rodzaju wezwania do działania, by klient, by odbiorca, który obejrzał taki materiał, skorzystał z naszej pomocy. W tym miejscu możemy zastosować albo ofertę z rabatem, bądź też zaprosić takiego potencjalnego odbiorcę na darmową konsultację w naszym gabinecie, co zwiększy konwersję i skuteczność reklamowanego filmu. Wskazówka szósta. Wykorzystaj moc płatnej reklamy Facebook Ads. Co z tego, że będziemy publikować wystarczającą ilość postów na Facebooku czy też Instagramie, jeśli nie dajemy możliwości na to, by zobaczyły nas osoby, które nie znają naszej marki, czyli osoby lokalne, które nie miały szansy poznać naszej oferty w postaci usług, czyli nie wiedzą tak naprawdę, czym się zajmujemy, gdzie nas mogą znaleźć. I wykorzystując odpowiednio płatną reklamę na Facebooku, możemy najtaniej, najszybciej i najskuteczniej dotrzeć do swoich potencjalnych klientów. Facebook Ads na ten moment to narzędzie, które jako jedyne narzędzie w internecie pozwala nam na tak dokładne sprecyzowanie konkretnej grupy docelowej, do której chcemy docierać płatnymi treściami w postaci kreacji reklamowych, czyli grafik, filmów i też tekstów reklamowych z wyróżnieniem na nagłówki. I w rękach aktualnie trzymam mój autorski e-book Marketingowy Makeover – skuteczna reklama na Facebooku dla branży beauty. Jest to zbiór ponad trzydziestu stron moich wszystkich strategii, autorskich strategii, które sprawdzają się na dwa tysiące dziewiętnasty i rok dwa tysiące dwudziesty najlepiej, jeśli chodzi o element pozyskiwania nowych klientów do Waszych gabinetów beauty. Teraz pokażę Wam mniej więcej, co ten e-book zawiera i tak jak możecie zauważyć, znajdziecie tu największe i najczęściej popełniane błędy, jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów oraz metodę publikacji treści w social media, porady oraz konkretne zadania, które możecie zastosować i od razu wdrożyć w swoje social media i swoje kanały społecznościowe. Wskazówka siódma. Stwórz profil wizytówki Google.
Jest to darmowe narzędzie, które umożliwia potencjalnym klientom wyszukania nas w wyszukiwarce Google. Jest to całkowicie darmowe, tak więc głupio byłoby nie mieć tego rodzaju typu wizytówki. W gruncie rzeczy, najprościej to ujmując, polega to na tym, że umożliwiamy pokazywanie się swoim potencjalnym klientom na przykład w mapach Google. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to wejdź na artykuł, gdzie przedstawiam najważniejsze punkty odnośnie tego, jak uzupełnić taką wizytówkę, by pozycjonowała się ona wyżej niż Twoja konkurencja w Twoim mieście. Wskazówka ostatnia. Stwórz dobrą stronę internetową, która w pełni kompleksowo będzie informowała potencjalnych klientów o usługach, które świadczysz, o Twoim zespole oraz wszelkich informacjach, które mogą zaciekawić Twoich odbiorców. Jeśli chodzi o branżę beauty, to według mnie takim jednym must have'em, jeśli chodzi o stronę internetową, o naszą witrynę, jest to, by zawierała ona blog internetowy, na którym będziemy mogli publikować w przyszłości konkretne tematy, które mogą zainteresować potencjalnych klientów na nasze usługi, które chcemy reklamować. Dzięki temu, wykorzystując wtyczki, na przykład Pixel Facebooka, będziemy mogli ściśle monitorować każdy ruch klientów na naszej stronie i docierać do nich reklamami remarketingowymi. Dlatego też, jeśli mowa o stronie internetowej, to z pewnością również zadbaj o to, by była ona kompatybilna z Facebookiem i social media i by można było przeglądać ją bez najmniejszych problemów na smartfonach, na tabletach czy też komputerach o różnej rozdzielczości ekranu. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrypcji tego kanału. Na sam koniec również mam dla Ciebie pewną informację. Jeśli oglądasz ten materiał, to chciałbym Ci przedstawić mój nowo powstały kurs online. Jedyny tego rodzaju kurs w Polsce, a myślę, że nawet na świecie, ponieważ nikt dotychczas nie stworzył kursu związanego z marketingiem tylko i wyłącznie dla branży beauty wellness. Kurs nazywa się Biblią Marketingu. Będzie zawierał wszystko od A do Z, jeśli chodzi o marketing online związany z social media, Facebookiem i Instagramem, gdzie pokazuję krok po kroku i dla osób całkowicie początkujących, i dla tych, którzy już prowadzą swoje media społecznościowe, wszystkie aspekty związane z płatną reklamą i z działaniami darmowymi w mediach społecznościowych. Jeśli chcesz, możesz zapisać się na listę przedsprzedażową, dzięki czemu będziesz informowany na bieżąco o wszystkich informacjach związanych z tym kursem. Tutaj możesz zobaczyć na sam koniec tego filmu, jak on się prezentuje.
I to, co mogę zrobić z tego miejsca, to serdecznie zaprosić Cię w link w opisie, w linku w opisie znajdziesz link do tego produktu, do zapisania się na listę przedsprzedażową i widzimy się w kolejnym materiale za tydzień w sobotę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.